Jedna z największych gal w historii boksu już 22 lutego w Rijadzie. A kto na niej zawalczy? Zapraszam do filmu. Turki Alalshikh non-stop nas rozpieszcza, no i szykuje się naprawdę gruba walka, grube walki i gruba gala 22 lutego w Rijadzie, a więc długo, w sumie to krótko wyczekiwany rewanż Dimitriego Bivola z Arturem Beterbiewem. Pierwsza walka była bardzo wyrównana, werdykt był dosyć kontrowersyjny dla niektórych osób, dla mnie nie do końca, ale o tym już zrobiłem film, do którego Cię serdecznie zapraszam, a więc to właśnie będzie walka tego wieczoru, Bivol kontra Beterbiev o niekwestionowane mistrzostwo świata, a więc wieczór skończy się pięknie, a po drodze jeszcze będziemy mieli naprawdę dużo, dużo świetnych walk. Między innymi walka topowych zawodników wagi ciężkiej, a więc Daniela Dubois z Josephem Parkerem o pas IBF. Będzie to z pewnością ciekawy pojedynek. Daniel Dubois jest na fali wznoszącej po wygranach z Millerem, z Hrgoviciem, no i teraz ostatnio z Joshua, więc prawdopodobnie będzie faworytem wśród bookmacherów, jak i też ekspertów. Ale naprzeciwko niego stanie były mistrz świata wagi ciężkiej, a więc Joseph Parker, który w niedawnym czasie odprawił Deontaya Wildera i Zhilei Zhanga, więc też jest zawodnikiem na fali wznoszącej. Naprawdę myślę, że to będzie jeden z ciekawszych pojedynków tego wieczoru. Kolejnym pojedynkiem będzie walka o tytuł WBC wagi średniej, a więc Hamza Sheeraz krzyżuje rękawice z Carlosem Adamsem. No zdecydowanie tutaj faworytem będzie Hamza Sheeraz, który rośnie na gwiazdę wagi średniej, no i czekamy również na jego pojedynek. Ciekawym starciem będzie walka o tytuł WBC Interim wagi super półśredniej, a w niej zmierzą się Vergil Ortiz Jr. z Israelem Madrimovem. Co tu jest ciekawe, co się wydarzyło, że tak powiem, przy zestawieniu tutaj, no bo to Jaron Ennis był przymierzany do Vergila Ortiza, tutaj doszło do pewnych nieporozumień, albo po prostu niektórzy wspominają o tym, że Jaron Ennis po prostu wykręcił się z tej walki z Virgilem Ortizem przez zawirowania, próbując wykręcić, że tak powiem, Ortiza na wadze. Panowie, z tego co wiem, umawiali się na walkę w limicie wagi junior średniej, natomiast tutaj Jaron Ennis próbował, że tak powiem, dograć wagę półśrednią, co dla Ortiza zdecydowanie nie było na rękę. No ale przejdźmy sobie do tej walki. Tutaj będzie dosyć ciekawie. Madrimov ostatnio przegrał z Crawfordem. No i chciałem powiedzieć, że wraca po tej przegranej do mocnego Ortiza, ale co ciekawe, najprawdopodobniej jeszcze w grudniu stoczy on walkę z Bohaczukiem.
Z Bohaczukiem, z którym ostatnio zwyciężył właśnie Vergil Ortiz. Także tutaj Madrimow będzie miał bardzo intensywne 2 miesiące, no bo w grudniu stoczy jedną walkę z dobrym zawodnikiem, po czym zaatakuje Vergila Ortiza. No ale sam jest naprawdę świetnie wyszkolonym gościem, także walka na pewno będzie interesująca. Kolejny pojedynek to walka w kategorii junior ciężkiej o pas WBO Interim pomiędzy Joshua Buatsim a Callumem Smithem. No Joshua Buatsi jest tutaj zdecydowanym faworytem, ostatnio wygrał zdecydowanie z Willim Hutchinsonem. No i jest zdecydowanie zawodnikiem na fali wznoszącej, natomiast Callum Smith wraca po przegranej z Arturem Beterbiewem. Oczywiście już stoczył jedną walkę taką na przetarcie, no ale po tej przegranej z Beterbiewem jeszcze nie toczył walki z tak poważnym przeciwnikiem, więc na pewno będzie tutaj ciekawie. Przedostatnia walka, o której porozmawiamy, to walka pomiędzy Shakurem Stevensonem a Floydem Schofieldem o tytuł WBC wagi lekkiej. No cóż, nie ma co tutaj się oszukiwać, Shakur Stevenson jest też zdecydowanym faworytem. Mimo tego myślę, że ta walka również będzie interesująca. Również tutaj boksują panowie ze światowego topu, także naprawdę warto oglądać. No i zobaczymy, że tak powiem, jak będzie rozwijała się dalej sytuacja w wadze lekkiej. Na koniec walka w królewskiej kategorii, a więc Zhilei Zhang kontra Agit Kabayel o eliminator do pasa IBF, którego posiadaczem jest aktualnie Daniel Dubois. A więc tak, Zhilei Zhang, który niedawno odprawił Deontaya Wildera, pokonywał takich zawodników w niedawnym czasie jak Joe Joyce, ale również przegrywał z Josephem Parkerem oraz z Filipem Hrgoviciem. Mimo tego, że jak dla mnie ta walka z Hrgoviciem była wygrana przez Zhilei Zhanga, tak ja widziałem tą walkę. Zawodnik naprawdę świetny, chociaż już nie oszukujmy się, można powiedzieć boksersko w podeszłym wieku, 41 lat na karku. A więc tutaj młodszy Kabayel, mimo tego, że jeszcze nie ma aż takiego, że tak powiem, nie miał takiego dużego sprawdzianu, ostatnio wygrał pewnie z Frankiem Sanchezem, no to myślę, że będzie faworytem tej walki. Na pewno warto będzie to obejrzeć, potężne ciosy, duża dawka takiego mocnego, solidnego boksu. Warto oglądać i czekać na tą wspaniałą galę. A więc podsumowując, szykuje nam się naprawdę gala 10, 50, a może nawet stulecia, może nawet największa gala w historii boksu. Tego nie wiem, trzeba było się spytać jakichś analityków, historyków bokserskich na ten temat. Naprawdę świetna sprawa, że mamy okazję coś takiego oglądać, że ci najwięksi pięściarze mają okazję walczyć na jednej gali w normalnych warunkach, Prawdopodobnie nie doszłoby do czegoś takiego. Na pewno rozbijano by tych zawodników na różne gale, żeby sprzedawać te eventy, że tak powiem, pojedynczymi walkami. No tutaj mamy pełen komplet, przekrój od wagi lekkiej do wagi półśredniej, do średniej, aż do wagi junior ciężkiej oraz ciężkiej. Także naprawdę warto będzie oglądać te walki 22 lutego w Rijadzie. A w najbliższym czasie warto pamiętać, że 21 grudnia również w Rijadzie odbędzie się gala i walka rewanżowa pomiędzy Usykiem a Furym. Już zaczęły się pojawiać materiały promocyjne, trailery dotyczące walki. Bardzo fajne, zabawne. Na pewno jest to, jeżeli ktoś nie widział, no to warto sobie obejrzeć, no bo jest to taka nietypowa forma promocji. Dla mnie się podoba, świetny temat. Także polecam sobie zajrzeć. I to tyle w tym materiale. Jeżeli Ci się spodobał, zostaw łapę w górę, zostaw komentarz, no i udostępnij, żeby materiał leciał dalej. Dzięki wielkie i do zobaczyska.